Witaj, ciekawski człowieku. Pszczoły, te małe, pracowite owady, są jednymi z najważniejszych stworzeń na naszej planecie. Choć często postrzegamy je głównie jako producentów miodu, ich rola w ekosystemie jest o wiele większa i bardziej złożona. Bez pszczół nasz świat wyglądałby zupełnie inaczej, a może nawet nie byłby w stanie funkcjonować w takiej formie, jaką znamy. Przyjrzyjmy się bliżej, dlaczego pszczoły są tak kluczowe dla życia na Ziemi. Pszczoły są jednymi z najskuteczniejszych zapylaczy na świecie. Szacuje się, że około trzy czwarte wszystkich roślin uprawnych na Ziemi zależy od zapylania przez owady, a pszczoły odpowiadają za większość tego procesu. Dzięki ich pracy możemy cieszyć się owocami, warzywami, orzechami i wieloma innymi produktami rolnymi. Bez pszczół plony wielu roślin mogłyby spaść nawet o dziewięćdziesiąt procent, co miałoby katastrofalne skutki dla globalnego rolnictwa i produkcji żywności. Rola pszczół nie ogranicza się jedynie do zapylania roślin uprawnych. Są one kluczowym elementem ekosystemów na całym świecie. Dzięki nim możliwe jest utrzymanie populacji dzikich roślin, które stanowią pokarm i schronienie dla wielu gatunków zwierząt. Wiele ptaków i ssaków zależy od roślin zapylanych przez pszczoły, a ich zanikanie mogłoby wpłynąć na cały łańcuch pokarmowy. Na świecie istnieje około dwudziestu tysięcy gatunków pszczół, z których większość to gatunki dzikie. Niektóre pszczoły to samotniki, inne tworzą ogromne kolonie liczące nawet sto tysięcy osobników. Każda pszczoła ma swoją unikalną rolę w ulu. Robotnice dokarmiają larwy, czyszczą gniazdo, zbierają nektar i pyłek oraz produkują wosk. Matka pszczela, czyli królowa, może złożyć nawet trzy tysiące jaj dziennie, co pozwala na utrzymanie liczebności roju. Trutnie natomiast spełniają jedynie funkcję rozrodczą i giną zaraz po zapłodnieniu królowej. Miód, który pszczoły produkują, to nie tylko słodki przysmak, ale także produkt o niezwykłych właściwościach zdrowotnych. Aby wyprodukować jeden kilogram miodu, pszczoły muszą odwiedzić miliony kwiatów i przelecieć dystans odpowiadający kilkukrotnemu okrążeniu Ziemi. Jedna pszczoła w ciągu swojego życia produkuje zaledwie ułamek łyżeczki miodu, co pokazuje, jak ciężka jest ich praca. Miód jest bogaty w witaminy, minerały i przeciwutleniacze, które mają korzystny wpływ na zdrowie. Działa przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie i wspomaga układ odpornościowy. Nic dziwnego, że od tysięcy lat jest wykorzystywany nie tylko jako pokarm, ale także jako naturalny lek. Warto dodać, że pszczoły wytwarzają również wosk, który w przeszłości bywał droższy niż złoto i służył nawet jako środek płatniczy. Pszczoły fascynowały ludzi od najdawniejszych czasów. Egipcjanie wierzyli, że są one łzami boga Ra, a Celtowie sądzili, że ekstrakt miodowy to sposób na nieśmiertelność. Starożytni Grecy mawiali, że na brodzie Platona siadały pszczoły, co czyniło go niezwykle elokwentnym.
Te małe owady od wieków budziły szacunek i podziw. Niestety pszczoły na całym świecie stoją w obliczu poważnych zagrożeń. Jednym z największych problemów jest zjawisko masowego ginięcia pszczół, znane jako zespół masowego ginięcia pszczoły miodnej. W ciągu ostatnich lat populacje pszczół w wielu regionach świata zmniejszyły się nawet o kilkadziesiąt procent. Główne przyczyny tego zjawiska to stosowanie pestycydów, a zwłaszcza tych, które zaburzają układ nerwowy pszczół i prowadzą do ich dezorientacji oraz śmierci. Zmiany klimatyczne również wpływają na dostępność kwiatów i zakłócają naturalne cykle życia pszczół. Intensywne rolnictwo i urbanizacja powodują utratę siedlisk, co ogranicza dostęp owadów do różnorodnych źródeł pożywienia. Dodatkowo pszczoły są atakowane przez choroby i pasożyty, takie jak roztocza varroa, które osłabiają ich kolonie. Na szczęście każdy z nas może przyczynić się do ochrony pszczół. Możemy sadzić kwiaty przyjazne pszczołom, takie jak lawenda, nagietki, słoneczniki czy mięta, które są doskonałym źródłem nektaru i pyłku. Unikanie stosowania pestycydów w ogrodzie i wybieranie naturalnych metod ochrony roślin to kolejny krok, który może pomóc tym owadom. Możemy również budować domki dla dzikich pszczół, ponieważ wiele gatunków to samotnice, które chętnie zamieszkają w specjalnie przygotowanych schronieniach. Wspieranie lokalnych pszczelarzy i kupowanie miodu od sprawdzonych dostawców to także sposób na wspomaganie pszczół i ich naturalnego środowiska. Pszczoły to niezwykłe stworzenia, które odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu równowagi ekologicznej na Ziemi. Ich praca jako zapylaczy ma ogromny wpływ na produkcję żywności, bioróżnorodność i zdrowie naszej planety. Niestety pszczoły stoją w obliczu wielu zagrożeń, które mogą doprowadzić do ich wyginięcia. Dlatego tak ważne jest, abyśmy wszyscy podjęli działania na rzecz ich ochrony. Pamiętaj, każdy kwiat, który posadzisz, to krok w kierunku lepszej przyszłości dla pszczół i dla nas wszystkich.